Witajcie w kolejnym Espresso z Bogumiłem, dzisiaj z Kubkiem. Ehm, opowiem Wam o nowych dwóch kamerach w serii AXIS M dziesięć. Kamery tego typu w ofercie AXIS, czyli seria M dziesięć, są obecne w ofercie już od bardzo wielu lat i oczywiście ewoluują, zmieniają się, pojawiają się nowe modele. Są to produkty, które będą miały najczęściej zastosowanie w handlu detalicznym, czyli na przykład niewielkich sklepach czy instalacjach dozoru prywatnego, ale też mogą mieć zastosowanie na przykład w zakładach opieki medycznej, czyli tam, gdzie chcemy mieć wewnętrzną, dyskretną kamerę, ale z dodatkową funkcjonalnością. Nowe kamery serii M dziesięć oznaczone są symbolem pięćdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć. Wersja siedemdziesiąt pięć to model najlepiej wyposażony. Natomiast wersja pięćdziesiąt pięć jest troszkę prostsza. Obie kamery oferują obraz o rozdzielczości Full H D, a warto wspomnieć o tym, że posiadają tutaj możliwości analizy obrazu opartej o głębokie uczenie, czyli są w stanie rozpoznawać obiekty w obserwowanej scenie i rozróżniać jego typy, takie jak człowiek czy pojazd, i reagować na zdarzenia z tym związane. Oczywiście w środowisku wewnętrznym skupimy się na obserwacji osób. Zatem tutaj będziemy mogli reagować na zdarzenia wejście w, wejścia w daną strefę, przekroczenia wirtualnej linii, czy na przykład zbyt długiego przebywania osoby w określonej strefie obrazu. Kamera ma stałoogniskowy, szerokokątny obiektyw, który pozwala nam na obserwację z narożnika pomieszczenia, praktycznie całości tego pomieszczenia, ponieważ mamy sto trzy stopnie kąta widzenia, oraz ciekawe możliwości integracyjne. Mamy tutaj na przykład port U S B, który będzie nam pozwalał podłączyć dodatkowe akcesorium, takie jak moduł Wi-Fi, czyli komunikacji bezprzewodowej. Z kolei moduł I O pozwala nam podłączyć urządzenia typu przycisk przywoławczy albo na przykład zapalać oświetlenie na podstawie informacji z detekcji ruchu. Ponadto detekcja ruchu może być weryfikowana za pomocą czujki P I R jako dodatkowo, dodatkowe zdarzenie wywołujące kolejne, kolejne działania z poziomu kamery czy systemu V M S. To jeszcze nie koniec, ponieważ ta kamera oczywiście posiada slot na kartę pamięci, więc sama może stanowić miejsce zapisu zdarzeń i materiału wideo, ale też posiada wyjście H D M I, czyli możemy ją bezpośrednio podłączyć do monitora i na przykład w sklepie wyświetlać obraz na żywo z kamery w trybie tak zwanego Public View Monitor.
Jest tu też wbudowana dioda L E D, która może informować, że kamera prowadzi nagrywanie, a nagrywanie może odbywać się z dźwiękiem. I tutaj warto zwrócić uwagę na to, że mamy wbudowane dwa mikrofony, które zapewniają nam naprawdę wysoką jakość zbieranego dźwięku. Rejestracja wideo wraz z dobrej jakości dźwiękiem to jedno, natomiast ta kamera umożliwia również dwukierunkową komunikację audio, czyli nadawanie komunikatów dźwiękowych za pomocą wbudowanego głośnika, czy też nawet połączenie na żywo z operatorem czy osobą generalnie korzystającą z systemu. Wspomniałem o diodzie, która może informować osoby wokół kamery o tym, że są nagrywane, ale też warto wspomnieć, że algorytmy głębokiego uczenia pozwolą tej, tej kamerze również na przykład na maskowanie za pomocą masek prywatności twarzy osoby, które znajdują się w obrębie widzenia kamery. To naprawdę niesamowite, jak wiele ciekawych technologii i możliwości integracyjnych kryje tak niewielki produkt. Zachęcam do zapoznawania się z informacjami na axis kropka com, a ja na dzisiaj dziękuję i pozdrawiam serdecznie. O nowych dwóch kamerach w serii M dziesięć.